Proszę mi powiedzieć, w jakim ona jest stanie?
Jest nieprzytomna, już mówiłem.
A w jakich okolicznościach ją pan znalazł?
N- Nie ją znalazłem, tylko Beata, jej przyjaciółka. Nie mogła wezwać pomocy, bo jej się telefon rozładował.
Tak panu powiedziała?
Tak, a czy to ważne?
No wie pan co, ja przed chwilą rozmawiałam z panią Beatą i powiedziała mi, że jej przyjaciółka czuje się już lepiej i że sama zawiezie ją do szpitala. A potem się rozłączyła.
Beata, tu mówią, że już dzwoniłaś, ale się rozłączyłaś.
Co oni bredzą? Mówiłam ci, że nie dzwoniłam, bo telefon mi się rozładował.
Słyszałam rozmowę. Kobieta bezczelnie kłamała. Miałam już pewność, że umyślnie sabotowała działania ratowników i nie udzieliła pomocy swojej przyjaciółce. By ją zdemaskować, postanowiłam zadzwonić na jej numer.
Mówiłem, że telefon ci się rozładował?
Ła... Ja, ja ci to wszystko wyjaśnię.
Beata, jak mogłaś? Chciałaś ją zostawić w tym stanie? Jezu, ja, jak nie przyszedł.
Panie Jakubie, za chwilę skontaktuję się z oficerem dyżurnym policji i zgłoszę sprawę. A teraz zajmijmy się poszkodowaną, dobrze?
Dobrze, co mam robić?
Jeżeli jest nieprzytomna i oddycha, proszę ją ułożyć w pozycji bezpiecznej. Wie pan, jak to zrobić?
Tak.
Przez cały czas proszę monitorować jej oddech, to jest bardzo ważne. Ratownicy powinni być na miejscu w ciągu kilku minut.
Marta, nie martw się, będzie dobrze. Słyszysz, będzie dobrze.